Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witajcie w kolejnym odcinku z Taerna. Moi drodzy, nigdy w życiu nie miałem czegoś takiego, żeby aż tyle osób do mnie pisało, żebym nagrał kolejną część tego challenge'u. Więc jakby wiem, że to jest czwarta część, ale nagrywamy ją dalej, ponieważ jest na to bardzo duży popyt z waszej strony. Moi drodzy, przypominam zasady, mm, bijemy sobie wszystkich typów, jakich spotkam w tym odcinku. E, nieważne, czy mają piętnasty level, czy mają sto czterdziesty level i tak ich klepiemy e, z petem. Tym oto tutaj, jak nam pet padnie, to do, dokupujemy e, i po prostu bijemy sobie na odcinku tych ludzi i próbujemy ich zabić oczywiście. Dodatkowo, tak jak obiecywałem, trzydzieści łapek w górę to jest jedna walka w kolejnym odcinku i tego się trzymamy. Tutaj zrobiliście ich trzysta dwadzieścia jeden, więc zrobimy dzisiaj po prostu dziesięć walk. E, no i ta zasada dalej obowiązuje, trzydzieści łapek to jest jedna walka w kolejnym odcinku, zróbmy takie coś, to bardzo fajnie działa z tego co zauważyłem, bo, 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 bo jest ich naprawdę dużo tych łapek. Zaczynajmy, idziemy sobie na początku na las orków, e, i idziemy sobie w prawo i szukamy po prostu jakichś gości do zaatakowania. Widzę już pierwsze osoby, które się biją, e, przypominam, jeżeli osoby się biją, no to nie czekamy aż się pobiją, po prostu idziemy się bić, e, dalej. Natomiast tutaj muszę wrócić i atakować. Dobra, Zigeusz. Zaatakowaliśmy Zygieusza. Problem z tym, że zaraz coś na niego hopnie, ponieważ zaatakowałem go w miejscu publicznym. Mm, co ja w ogóle robię? E, więc, więc, więc trochę przypał, chyba że nie hopnie. Dobra, nie hopnął, w sumie okej. E, mamy pierwszą walkę. Bardzo fajnie, jeszcze sobie odpalę full ekran, e, żebyście wszystko fajnie widzieli. O, smutna buzia, Jezus Maria, ale mi szkoda gościa. Szedł sobie pewnie zrobić questa czy coś i go tak chamsko zabiłem. Dobra, mamy pierwszą walkę. Całkiem fajnie, <laughs> całkiem szybko. Teraz wychodzimy, czy ktoś nas zaatakuje. Nie zaatakuje, okej, czyli atakujemy dalej. Możemy sobie poczekać, ewentualnie cegłę zabić. Okej, drużyna jest pod ochroną, nieważne. Um, idziemy dalej. Dobra, ten się bije. O, prawdopodobnie szybko nie skończy, bo jeszcze orki żyły. Idziemy sobie, słuchajcie, dalej. Pierwsza walka z nami, mm, dosyć lightowa, taka treningówka trochę, nie? E, przepraszam bardzo tutaj, jak on miał. Punkty sadysty trzydzieści pięć dostałem, ale nie, nie zapisałem, kogo zabiłem. No dobra, nieważne, pozdrawiam tego gościa. E, nic do ciebie, kolego, nie mam. E, ma, masz gwarantowane wyjście na streamie, jakbyś chciał kiedyś, na jakąś V jeden czy coś. Dobra, idziemy dalej, e, bić się na zrujnowaną wieżę. Przy okazji pozdrawiam tutaj Vlonera Druta, który do mnie pisze. Śniło mu się, że sto dziewiąty level wbiłem, dosyć wysoko, muszę przyznać. Może kiedyś, może kiedyś się uda. Póki co zajmuję się traceniem hajsu i expa na zabijaniu graczy. Dobra, schodzimy do wykrzywionych, <laughs> kurde, nie nauczę się. Schodzimy do zrujnowanej wieży i idziemy atakować pierwszą napotkaną osobę. Mam już tutaj przygotowane... Oj. No dobra, super zrobiłem. O, Celman Voodoo. Dobra, zaatakowałbym go, ale chyba... Chyba atakuje toperza. Tajszen! Mam cię. Pump, pump wyskoczy. Jest pump, dobra. Mamy pumpa, mamy pierwszego zgona. Eee, smutną buzię może mu wyślemy. Dobra. No cóż. Niestety, pierwsza, pierwszy zgon. Licznik zgonów poproszę na tutaj ekran. Zaraz będzie salto. Nope.
YouTuber. YouTuber, niestety, ale patrzcie, kruk może go zabił nawet. O, a masz kamienia. Dobrze, dostał trzydzieści osiem mniej. Ja jeszcze tego pumpa porobię. Dobra, niestety, kruk ginie jako pierwszy. Prawdopodobnie ja ginę jako drugi. Nawet przetrwałem jeden cios, nawet nieźle. Dobra, pierwsze salto. E, widzimy się za chwilę w walce numer trzy. Idę odkupić kruka. Kochani, a tak szybko tylko poinformuję, że w tym tygodniu do wygrania jest pięć ogniw, więc oczywiście napiszcie swój nick w komentarzu, a za tydzień wylosujemy sobie jedną osobę, która to sobie zgarnie. Okej, kochani, plan jest taki. Idziemy sobie jeszcze raz na wykrzywione wieże, zabijemy tu jeszcze jedną osobę i potem idziemy sobie może do jakiegoś tunelu krzyżaka albo na zamek, żeby było ciekawiej. Mm, aczkolwiek no trochę się boję tych małych leveli, bo atakowanie nubka i patrzenie, jak pump nie zabija, nie jest chyba niczym ciekawym, no ale taki jest, yy, takie są zasady challenge'u, tak? Możemy kiedyś to może zmodyfikować, żebyśmy nie atakowali małych leveli. Prokto level, wyjdź stary, to ci zabije. Aha, nie mam, nie mogę walczyć, dobra, trzydzieści trzy sekundy jeszcze. Dobra, następuje chyba ten moment, kiedy mi ochronka mija. I czy możemy zaatakować Prokto level? Nie mogę go zaatakować. Dobra, idziemy sobie do góry. Tam ktoś przebiegł w ogóle, może bym go złapał. Lady Chili. Lady Chili, dwudziesty piąty level, drużyna pod ochroną. Boże, jak dobrze, pump by wyskoczył. O, dobra. Ciri w sumie. Ciri z Wiedźmina, okej. Nie atakujemy jej. Szczur ją zaatakował w ogóle, ale biedny szczur. Właśnie umarł sobie. Dobra, idziemy w dół. Idziemy w dół w stronę ogrów, może tam ktoś będzie. Dlatego się boję tych małych leveli. O kurde, dobra, tutaj dużo ludzi wyszło, wyszło. Może ktoś wyjdzie. Może ktoś wyjdzie. Malta wychodzi. Mamy Maltę, dobra, mnie wyskoczył pump, bardzo dobrze. Mm, okej, okej, to mi pasuje. To mi pasuje, tylko pytanie, czy nikt nie hopnie. Który ten kruk ma level? Dobra, mały. Nie jest źle. E, sześć. Przywitamy się ładnie. Ciekawe, czy mnie wyzywa. <laughs> Oby nie. Krukieł, siema. Oj, nawet nie musiałem nic zrobić. Mój kruk zabił jego kruka. Ale szkoda. Dziab. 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 Dobra, on przeżył. Dobra, zabiliśmy peta. Jakby, ja, ja wiem, że nie powinno się petów atakować, nie? I to jest hamuwa z mojej strony, ale jakby w momencie, gdy to jest rydz i pet, to ja jakby tak instynktownie atakuję tego peta, żeby ten pet mnie nie zabił. No ale dobra, obłąkany mnie zaatakuje. Dawaj, wiem, że chcesz. Dobra, nie chcę, idziemy odpocząć. <laughs> Tak swoją drogą brakuje mi dwieście ka do levela. Szkoda, że teraz to wszystko stracę prawdopodobnie. Jeszcze planuję w tym odcinku pójść sobie na, na skrót szubrawców i tam się bić koło wieży, bo tam są najciekawsze walki. No i oczywiście z petem, więc będzie ciekawie. Um, jakby wiele osób pyta się, dlaczego z petem to robię. No po to, żeby po prostu było ciekawie, żeby były większe emocje, bo jak go stracę, to jest pięć platyny w plecy, to jest dosyć sporo już. No to jest tam sześćdziesiąt ka około, nie? Nawet chyba trochę więcej, więc to już trochę hajsu jest. No i jest ciekawiej, jak, jak się z petem bije. Jest show przynajmniej kręcone. E, nocny moś. Jezus Maria, nie trafiłem, ale gonimy go, nie ma opcji. Nie ma opcji, Mocne, mocnego mosia gonimy. Pod ochroną, dobra, niestety nie możemy go zaatakować. Weźmy sobie kluczyk, dziab. Nie mam, nie mam tego, dobra, o, szkoda. Farma sola, tu się bije. Niech sobie bije. Tarcza atakujemy. Dobra, tarcza uciekła chyba. Możemy ją złapać. Dobra, nie gonimy jej. Tarcze są w porządku. Szła, słabo mi się tarcza atakuje. No nocny mozie, cię bardzo przepraszam. Aha, pod ochroną, okej, nieważne. No pójdźmy na zamek. Zobaczmy, co się na zamku dzieje. Na zamku w sumie jest częściej oro wyższych, wys-, wysokich leveli niż niskich, więc to wcale nie jest przesądzone, że jakiegoś bambika zaatakujemy. No ale zobaczymy. I co, przypominam, trzy walki za nami, jedno salto. Więc nie ma tragedii. Jeszcze siedem walk. Wchodzimy sobie na czerwone i szukamy. Rainur tu się bije.
Okej, jak gościu się bije, no to nie będę na niego czekał. Plus też to jest takie moje usprawiedliwienie, żeby uciec od Bambika, żeby pump nie wyskoczył. Trochę naginam zasady. Dobra, Ghost Blue to się biją w czterech. O ja pierdzielę! O Boże! Dobra, trzech zaatakowałem. Ale walka! Yy, dobra, zrobię se tak, zrobię se tak. Yy, voodoo wbiło, dobra. Ale będzie oro. Jak ja czachę dostanę po tej walce. Ja przepraszam was, panowie. Mam nadzieję, że mnie nie znacie. Chłopaki. Kruk pomocy. <laughs> Dobra, dawaj kruk, wal! Pięknie! Jednego mniej, jeszcze trzech. Walimy! Gala Fighter, dawaj! Dobra, dostaję buły na łeb. Moś nie żyje, okej. Jeszcze dwóch, jeszcze ryc. Dobrze. Kurde, gituwa, jeszcze barba. Barba uciekł, dobra. To była piękna walka, to była piękna walka. Oro wklepane, sześć ka expa, zaraz będę czachą, nie? Bez kitu. To w ogóle Biblio, o shit. Tam w ogóle Biblio był bity, chciałbym hopnąć, jeżeli by się dało. Przepraszam was, panowie, może ktoś, ktoś wam powie może kiedyś, że, że, że nagrywałem odcinek. Tak naprawdę to bardzo was szanuję, nie chciałem was zabić. <laughs> Czuję się jak frajer robiąc ten challenge, nienawidzę was, to wszystko wasza wina. Gdyby nie było popytu, to bym tego nie robił. Dobra, ananas tu się bije. Ej, tam ktoś w ogóle mi uciekł, chwila, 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 bo skojarzyłem fakty. Tam ktoś uciekał. Dobra, odpocznijmy sobie, idziemy się bić dalej po piątą walkę w tym odcinku. Prawdopodobnie w ogóle była wyprawa na duszki, nie? Właściwie ją zepsułem. Idziemy sobie na zieloną, to może być ciekawe, tam jeszcze mnie nie było. Sprawdźmy, co tutaj na nas czeka. Oby tylko nie grupki, bo to by było dosyć słabe. Mam nadzieję, że kogoś spotkamy. Tam ktoś w ogóle szedł. E, może tą osobę dogonimy. Kurde, no dobra, nieważne. Nie chcę mi się przez to przechodzić. Wracamy na zamek. Wracamy na zamek, bo prawdopodobnie i tak. No nie, no to jakieś grupki już wyskoczyły. Okej, to się bijmy, ja się napiję w tym czasie. Dobra, kochani, jesteśmy w zamku. Idę szukać piątej grupki, która chce się ze mną pobić. A w sumie to chyba nawet nie chce, ale będzie musiała. Może ten Anaskaul, on ma sto trzynaście level. Daje się z bibliotekarzem bije. O, kurde! Żem wykrakał. Jeszcze muszę tylko w niego trafić. Dobra, mamy go. Będzie bitwa. Przepraszam cię, stary, w ogóle to jest takie nie fair, że ty w ogóle bijesz bibliotekarza i teraz cię atakuje. Ja się tak źle z tym czuję, naprawdę. Bierzemy sobie tak. Atakujemy go, nie będę mu tych petów bił. Prawdopodobnie tak to jest zgon, a przynajmniej zginę bez, bez stracenia honoru. To jest druid w ogóle, myślę, że to jest voodoo. Boże święty, jestem debilem. Dobra, kruk, rób więcej. Ym, życie Jupitera, stary, nie wiem, co mu odpisać. Ym, zmusili mnie. <laughs> W sumie prawda, w sumie taka jest prawda. Dobra, weźmiemy wyrwanie z korzeni. Mm, zmniejszmy sobie, no nie wiem, no jeden weźmy sobie na te uroki, jakby ten plox miał bić. O, weźmy sobie wyrwanko z korzeni. Mm. No dobra, z uroków zabiorę. Powiedzmy, że się uda, że się obronię. Nie, nie zadzwonił zegar, jest całkiem spoko. W ogóle mogę z tym motylem też trochę poatakować, teraz taki heal by się przydał. Mm, mogę go w sumie odpalić. Dobra, ten się healnął. E, dostał rozkaz, jeszcze żeby ochronę dostał, to będzie katastrofa. Wyrwałem się z korzeni, czy da mi kolejne? Dał, ku... Czebele, no. Aj karamba, dobra. No i koniec salta chyba będzie zaraz.
Dostaję debuffa. No raczej się z tego nie wybronię już. Raczej nie ma opcji. Au! Dobra. Szkoda tylko pięć platyn. Plus. Niestety, niestety pięć platyn szkoda, ale w sumie... Tak teraz patrzę, dosyć fajne rzeczy podropałem w ogóle z tych typów. Ten łuk i ten młotek. Nie, młotek nie, ten... Ten topór i ten pierścionek dosyć spoko, dużo warte. Parę K dostanę u Kowala. Więc spoko w sumie. Tak czy siak, tym razem, jak już ta ochrona mi minie, bo jeszcze ją mam, pójdziemy sobie tutaj e, na ten skrót szubrawców. I tu coś czuję będzie najciekawiej, ponieważ zawsze jest dużo ludzi, którzy są bardzo, bardzo charyzmatyczni na czacie, że tak powiem. Więc możemy się pośmiać, bo zaatakuję z petem, bo na pójście na skrót szubrawców z petem, no to to jest najgłupsze, co można zrobić w tej grze prawdopodobnie. Sprzedajmy to wszystko, tak mi się wydaje. Zostawmy sobie coś słabego, żeby śmierć to zabierała. E, nie wiem, czy to tak działa, to troszeczkę Mythbuster T R nowy, może jest tak, że jak, że jak mam jakieś itemki, śmierci zabierze, to kara od expa jest mniejsza. To by było całkiem ciekawe. Zostawmy dwa itemy. Dobra, siedemnaście koła zarobiliśmy, kurde, pięknie. Jedna platyna do przodu. Możemy nawet się pobawić, do kogoś hopnąć, co wy na to? Mordor Voodoo, King Druid, Zią Złotego, Only Buff i Korwin. No Korwinowi bym pomógł, Korwinowi bym pomógł. Widzę, że mi się tak język plącze, że w montażu będę wyzywał sam siebie, że muszę tyle ciąć. Owszem, pozdrawiam z montażu, to jest jakaś masakra, nie wiem, czy ja byłem pijany nagrywając to, czy co. Dobra, jest trzydzieści siedem, tutaj widzę jakiś rycek chce hopnąć, hopamy do drużyny atakowanej. Bijmy się, bijmy się o wolną Polskę z krukiem. Jazda, jazdunia. Co się tu będzie działo? Mamy druida, mamy voodoo, kogo by tu atakować? Jezus Maria, ile celów? E, ile celów do atakowania? Weźmiemy sobie coś takiego. Tak sobie weźmiemy. Zdechłem. Koniec walki. Dziękuję. Fajnie było. Serio, Oskar. <laughs> E, możecie pozdrowić YouTube. <laughs> Dobra. E, no cóż, kiedy odcinek? Kręcony. Ja już zdechłem? Nie, dobra, jeszcze żyję. Ostatnio mi pomagałeś. No ja cię bardzo szanuję, stary, nic do ciebie nie ma. Dobra, niestety. Ale może Kruk trochę powalczy więcej. Jakby Kruk miał kamerę, to walki byłyby ciekawsze, mam wrażenie. Tak, tak się kończy walki na skrótach szubrawców. Kruk, uciekaj, stary, nie ma o co się bić. Dobra, powoli kończą mi się zasoby platyny. Musiałem pójść do Konwo kupić. osiemset ka przepłacam. No ale powiedzmy, że zależy mi na czacie. Um, pozdrawiam przy okazji Karko Druta, bo tutaj się pyta, czy nagrywam. Często się ludzie pytają, akurat ten trafił na plusik, nie na minusik. Więc poczekamy sobie na platynę, kupię sobie kruka i idziemy się bić dalej. W ogóle macie ankietę, teraz jeszcze póki czekam na gościa w konwo, mogę wam pogadać. Macie tutaj ankietę, e, czy chcecie piątą część, bo jakby no, dla mnie powielanie schematu tego samego tyle razy już nie jest ciekawe, no ale może dla was jest, więc jeżeli chcecie kolejny odcinek, piątą część tego samego, albo z jakimiś może dodatkami, kto wie, no to zostawcie mm, opinię swoją w ankiecie. Macie trzy opcje. Tak, nie lub e, tak, ale dodaj coś nowego, nie? Najgorsze w odkupywaniu kruków jest to, że oni tak długo się healują. Jak nie ma się konta premium trzeci poziom, to ten kruk po prostu leczy się dwadzieścia godzin. Kompletnie mi się nie chce czekać. No ale on ma trzy tysiące H P, więc piętnaście potków na H P stracić tak ono to trochę średnio. Słuchajcie, żeby było ciekawiej, w kolejnej walce użyjemy motyla.
Z krukiem, bo motyl ma tak naprawdę jeden darmowy dead, nie? Bo, bo tam za pięć godzin się respi, więc użyjmy sobie go raz, ja i tak zaraz muszę lecieć, więc taerna nie będę grał, on się spokojnie tam wyregeneruje mm, i użyjmy go do bitwy. Może, może uda się nawet bez zgonów to przetrwać, to by było całkiem ciekawe, e, bo on by się healował po prostu i nas by healował i to by było spoko, myślę. Dobra, zmierzamy chyba na siódmą walkę, natomiast y, nie jestem pewien, czy to jest siódma czy szósta, a tam było trzysta dwadzieścia jeden łapek, więc powiedzmy, że teraz będzie szósta, nawet jeżeli to jest siódma i najwyżej będziecie mieli jedną dodatkową. Więc tak sobie mówię teraz, żebym zapamiętał. Teraz jest szósta walka, będzie szósta walka i jeszcze przed nami jest siódma, ósma, dziewiąta i dziesiąta. Chyba jest jedna bonusowa, czyli macie tak naprawdę jedenaście walk, bo wydaje mi się, że jest siódma, no ale nie chcę, żeby było za mało, więc wolę, żeby było jedna za dużo niż jedna za mało, nie? To wyłączamy. Ronin Drut jest moją ofiarą, z jakimś gorylem. Ten goryl chyba jest groźniejszy ode mnie, mam wrażenie. Nie chciałbym dostać korzonek. Małpa w ogóle na... No Jezu, małpa będzie we mnie kamieniami rzucała, jestem debilem. Ale już nie wiedziałem, co zrobić. Dobra, ale może nie, nie zaatakuje mnie małpa. A, ona nie jest wyekspiona jakoś super. To nie jest tak źle. Dostał bułę. Okej. Dziab. Co? Który on miał level? Myślałem, że to jest jakiś koks. Po, po E Q tak myślałem. O cholipka, dobra, jeszcze tego. No mógłbym go zostawić, ale i tak go kruki zabiją. Więc już rzucę w niego kamieniami, żeby mieć to z głowy. E, wow, nieźle. Myślałem, myślałem, że to jest jakiś koks, naprawdę. Że, że to będzie oro straszne. Ale wyszło. E, Ronin Drut nie żyje, pozdrawiam oczywiście bardzo. E, no i przepraszam za małpę. E, a co to za oranie słabszych i to jeszcze z petami? Czyżby nowy odcinek się szykował? A je! Dobra, czy on nas zaatakuje? Ronin Drut tu stoi. Dobra, nie, muszę ten czat zmienić w inne miejsce, bo jest masakra. Dobra, dam wam go tutaj. Znaczy, nie widzicie go teraz. Kurde, nie wiem, gdzie wam go dać, macie przybliżony ekran. Nieważne, będę wam czytał, co ludzie piszą. E... Okej, no bo, no bo w tym miejscu za bardzo mi przeszkadzał. Drut Prosek. E, go atakowaliśmy chyba już. Nie, to Ronin Drut, dobra. A Druta Proska znam, to jest mój widz. Dobra, ale uciekł. Moje zagapienie. Kowron! Skowron, biorę cię na pizzę! A, mam cię! <laughs> Haha, dobra. <laughs> e, nie no, krytyki. Nie będziemy się bawili. Jest to podgryzka barbarzyńca, więc e, krytyki to on nie ma tarczy, więc, więc, więc spoko. Jedziemy. Skowron. Dziab, dziab. Skowron nie żyje. Zaraz coś tu przyjdzie, się zdenerwuje za to, co robię na tym wąwozie i mnie zabije, nie? sto procent. Barbarzyńca, jesteś takim debilem, naprawdę, jesteś najgorszą postacią. Okej, dziękuję, motylku. Dziękuję, motylku, szanuję cię, motylku. Dobra, e, siódma walka za nami. Nie wiem, czy jest ósma. One more! A to jest łucznik. <laughs> Siemano, One More, jak my się znowu spotykamy, stary, jak ja cię szanuję. Dobra, robimy sobie tak, robimy sobie tak. Może mi starą rzucić, on mnie zabije.
Salto. Nie ma salta. Bijemy się. Na pizzę walimy. Bierzemy tak. Jest szpila, dobrze, bardzo dobrze, walimy. sto mniej, sto mniej. Czy strzela, czy ucieka? Strzela. We mnie strzela, czyli bardzo dobrze, zmarnował pociski. Super. Ale nie trafia, ale go porobiłem. Jeszcze zatrucie mu weszło, jeszcze dynia mu wejdzie. Nie wejdzie mu dynia, bo jestem słabą postacią. Ale dostał bułę za trzysta, dobra. E, robimy inaczej, walimy normalnie krytyki, e, gryzy. Spróbujemy go zagryźć. To może być ciekawe. Damy tutaj tak, damy tak, iks de. Żyje! Walimy się dalej! Wykończę go zaraz! Jestem przeznaczeniem, panie One More. Kurde bele, robimy, dostałem za sześćset, nieważne. Motyl mnie wychiluje. Zabijemy, kurde bele. Dawaj, gryz. Pięknie, jeszcze raz trafię i jest martwy. No, nie trafię. Dynia też nie weszła, okej. Eee, kamyszki może? Nie wiem, czy kamyszki to jest dobry pomysł. Nie, kamyszki to nie jest dobry pomysł. Bo on i tak ma obronę, bo przed motylem prawdopodobnie się broni. Chociaż w sumie nie wiem. Nie, on się skapnie, bo teraz będę robił kamyki, więc zaatakujemy na blisko, żeby go oszukać. Eee, tak mi się wydaje. <laughs> Żyje, okej, ja żyję, a czy on żyje? Zaraz zobaczymy. Dostałem heala za czterysta, bardzo dobrze. Dostałem, nie dostałem szpili, czekaj tu. Nie mogę. Praca wzywa. <laughs> Dobra. sześćset buła. Żyje. H H siedem. Praca, no normalnie, stary. YouTuber to zawód. Robimy sobie jaja. No nieźle, dzieciaku. Kurde bele, nieźle. Dobra, One More nie żyje. Nie pozdrawiamy. E, pięćka, pięć ka expa, uciekamy stąd. Póki go tu nie ma. Jestem, jestem nobem. Jestem nobem i uciekam. <laughs> Nie, niech mnie szuka. Ja to będę jeszcze orał graczy dzisiaj, więc niech mnie szuka. Pozdrawiamy serdecznie. Dawaj tu frajerze na czarne. Tak patrzę, gościu w ogóle myśli, że nie wiem, że, że będę na niego tracił czas. Tutaj wyzywa mnie gościu tutaj w tym po lewo, więc, więc nie, nie interesujemy się typem. Idziemy sobie na czarne. Gastrobarba jakiś tu stoi. Czy Gastrobarba stoi na czerwonym? Nie stoi na czerwonym. Ma farta Gastrobarba. Jak coś jeszcze napiszę ten one more, to wam pokażę, żeby nie było. Hmm, chodźmy sobie na las orków yy, i spróbujmy sobie kogoś zorać jeszcze. Dobra, przed nami chyba ósma walka, albo dziewiąta, nie wiem, powiedzmy, że ósma. Chyba robię bonusowe walki, naprawdę. Wchodzimy na czerwone, ósmą walkę chcę zaraz poprowadzić. Bardzo dobrze się bawię w sumie, więc nie, nie martwi mnie nagrywanie, ktoś tu pisze do mnie. E, wyjdziesz, czy tylko zaatakowałeś raz znienacka i koniec? No właśnie tak zrobiłem. Zapiszemy mu. Dwukropek X, dobra, nie mam niestety platynowego kluczyka. E, czy jest tu ktoś, kto będzie się ze mną bić? Nie ma, a może na Fyo ktoś będzie, to może być całkiem ciekawe. Tam jeszcze nie, nie byliśmy. Krasiula, Krasiula zbiera tego i temki, to nie będę jej przeszkadzał. E, mister Hajka. mister Hajka jest na czerwonym, ale odpoczywa. Aha, bo jest na białym, dobra. No okej, dobra. Wchodzimy sobie do chramu. E, czy w chramie ktoś jest? P O V X D. Okej, może być. Może być, ciekawe. E, robimy tak, robimy tak, robimy tak, robimy tak, robimy tak, robimy tak. E, gości nie ma many, więc może ssać. Gościu w ogóle nie ma many, to może być nasza przewaga. dwieście. Nie dostał szpili niestety. Ucieknie prawdopodobnie. Coś tak czuję, że ucieknie. Nie ucieknie. Dziab! Broń się! Barbarzyńca! Barbarzyńca staje za dziewięćset pocisk! Stary, uciekaj!
Ała. Motylku, musisz mnie wyhealować, stary. Okej, już widzę, że gościu nie chce za bardzo mnie debuffować, po prostu chce mnie zabić. Więc zrobimy sobie w ten sposób. E, załóżmy, że dostanę heala, więc zrobię coś w tym stylu. Damy mu tak, e, bo, bo, bo dosyć dużo robi mi. Dzwonek, dobra, niestety spadliśmy, ósma walka niezaliczona. Zabili nas, coś tu dalej pisze. Czyli nie wyjdziesz, no nie wyjdę, stary, wytłumaczyłem to już ci. Okej, niestety salto, niestety salto, dziewięć k expa w plecy. Czy pety przeżyją? W sumie mała szansa na to, że zabiję dwa pety naraz. No ale zobaczymy. Okej, przeżyli, bardzo fajnie, nie zabij mi petów. Dziękuję bardzo, panie P O V X D. Nie wiem, czy zrobiłeś to celowo, czy nie, ale dziękuję. Szanuję pana. W sumie fajny odcinek wychodzi, wam powiem szczerze. Nie wiem, jak wam się to ogląda, mam nadzieję, że dobrze. Oczywiście przypominam, była taka sytuacja raz. Jak komuś z was padnie pet, bo nie mówię o śmierci, jak komuś z was padnie pet mm, i stwierdzicie na przykład, że to jest duży wydatek czy coś, napiszcie śmiało, e, dam wam po prostu platkę czy tam imperiały. Platki wam nie dam, hajs albo imperiały za tego peta, bo dla mnie to nie jest duży wydatek, zwłaszcza że ja dostaję donate od widzów, tak jak powiedziałem. Nie jest dla mnie duży wydatek, dla was to może być duży wydatek, jak macie na przykład mały level, więc napiszcie śmiało, ja wam ten hajs zwrócę. No ale musicie być uprzejmi, a nie tak jak tutaj Gbur One More wyzywał mnie od frajerów, a teraz by żądam na przykład hajsu ode mnie, tak, no temu nie dam. Mm, no ale jeżeli ktoś naprawdę stwierdzi, że nie wiem, smutno mu jest czy coś i chce peta odzyskać, no to damy mu hajs. Naprawdę to nie jest dla mnie żadna satysfakcja zabijania mniejszych. Robię to na cel odcinka, e, mimo że jest fajna zabawa, po prostu zbicie się. No ale szkoda wam hajsu, piszcie do mnie, oddam wam za peta i tyle. W sumie mówię to co odcinek, no ale chcę, żeby to była po prostu rozrywka, a nie żebym tutaj jakoś był serwerowym gburem, który bije słabszych, nie? E, dobra, lecimy. Lecimy się bić dalej, nie przedłużamy. Dobra, dwunasta pięćdziesiąt sześć na zegarku, prawdopodobnie ochrona już mi minęła, schodzimy sobie na tunele. Wyłączę motyla, e, no nie, on tylko może raz paść w tych, w tych walkach, bo nie chcę go odkupywać, więc nie chciałbym, żebym Pump go zabił bezsensownie, więc po prostu go wyłączę e, i szukajmy jakiegoś gracza, tylko tak patrzę, tutaj nikogo nie ma. Kurde, o, dycha! Dycha i maśniutko, niestety jest pod ochroną. Aha, nie mogę walczyć P V P, Boże, jestem debilem. No dobra, niestety. Dycha, patrzysz się na mnie, ja się patrzę na ciebie. Wiemy, że chcemy się bić. Dycha uciekł, zniknął dycha. Chyba że pod krzyżak. Nagrywam moje umieranie w męczarniach. Pies mnie zagryzie zaraz. Kurde, stary. Na szczepienie z nim. Ten pies wściekliznę chyba ma. Dobra. Koniec walki. Dziewiąta walka za nami, albo dziesiąta nawet. Ale powiedzmy, że dziewiąta. Zróbmy sobie jeszcze jedną końcową. Yy, X D na sto dwadzieścia dziewięć łuk. Taki challenge, stary. Taki challenge. W ogóle sorry za tą głośną klawiaturę, mam ją centralnie pod mikrofonem. Tak akurat się złożyło i nie zabrałem jej. Udajemy się na ostatnią walkę dzisiaj. No los chciał, że to będzie wykrzywiona wieża i to będzie Major S P Z. Albo Świnka Pepa. Świnka Pepa! Dawaj, wyjdź świnka, idziemy się bić. Chodź. Chodź, ja cię zaprowadzę. Dobra, ty możesz też być. Dobra, Świnka Pepa, nie mogę walczyć w P V P przez sześć sekund, gonimy go. Tu to jest? sześćdziesiąty ósmy łuk, bardzo fajna walka, idę po niego. A, mam cię. Złapałem. Dobra, ostatnia bitwa, siemano, witam serdecznie, co tam u ciebie, mordo. Ktoś hopnie? Czy nikt nie hopnie do niego? Zobaczymy zaraz. Nikt nie hopnął, dobra.
Sześć. Uszanowanko. Dostałem okrzyk bojowy. Gościu będzie uciekał. Zobaczymy, czego zabijemy. No buły weszły konkretne, teraz ja. Dobra, dostał, pięknie, na siedemnastu procentach. Moi drodzy, to jest tyle w tym odcinku. Przypominam, jeżeli chcecie kolejną część, głosujcie w ankiecie, napiszcie komentarz z nickiem swoim przede wszystkim, ponieważ jest coś do wygrania w tym tygodniu, tylko jeszcze nie wiem co. Eee, <laughs> zobaczę po odcinku, co mam w depo. Widzimy się za tydzień w środę, ewentualnie w sobotę na odcinku poza taernowym, jeżeli was to interesuje. Zobaczcie także odcinek sobotni, e, w którym oglądałem swoje stare filmy. Naprawdę bardzo fajna zabawa. E, ludzie piszą, że super śmieszne, więc <laughs> nie, między innymi ja piszę, że super śmieszne. Więc możecie sobie zerknąć. Ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, bawiliście się dobrze. Nie przedłużam. Elo, elo. Siema. Puu.